Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejny odcinek i za chwilę wam pokażę, w jakim miejscu spałem. Dość fajnie to było, bardzo mało aut tutaj jeździ, ale dzisiaj będziemy się udawać tam. Będziemy objeżdżać całe to wybrzeże, jechać do Zadaru. Zadaru nie będziemy wjeżdżać do Zadaru, tylko jedziemy na sam koniec, pokażę wam to na mapie, żebyście wiedzieli dokładnie, o co mi chodzi. I potem się będę wracał i szukał plaży, na której coś wyłazi. No, taki jest plan na dzisiejszy dzień. Tu jest Chorwacja, ja jestem gdzieś tutaj w tym miejscu, koło tego Prizna. Mógłbym jechać na prom, ale chcę sobie objechać dookoła tą zatokę, bo tu jest piękna droga zaraz przy tym klifie cały czas non-stop i są piękne widoki, tylko że tutaj wszędzie są skaliste, strasznie skaliste plaże i chcę zrobić na takiej zasadzie, żeby tu wjechać, tutaj tym mostem przejechać, do Zadaru nie jechać, bo w Zadarze no to jest miasto duże, to nie za bardzo, ale się przebić tutaj na sam koniec, dokładnie w to miejsce i odtąd, czekajcie, gdzie tutaj się daje, tu się daje, bo tu są piaszczyste plaże fajne. Tu akurat jest jeszcze klif, natomiast tam dalej widziałem, że są fajne piaszczyste plaże. Czy to piaszczyste jest, to nie wiem, ale tam widziałem kilka takich plaż, że widać, że tu jest kawałek do pochodzenia, a nie od razu taki klif. Taki miałem widok cały czas. Ale pogoda jest taka, wiecie, tak szarawo jest trochę. No. Okej, wyłażę. Dziadzio się pięknie prezentuje. A tutaj, kurde, chmurki u góry. Chmurki. Oby nie padało. Dobra, no to myk, dziadzio. Pokaż klasę. Będziesz się tam, wiesz. Oj, dzisiaj klasy nie chcę pokazać. Ale pokazał. Pokazał, wykrztusił z siebie tego diobła. Pierwszą rzeczą, którą sobie dzisiaj zobaczę, jest tutaj jakieś takie coś, ale nie włączyłem też kamery tylko po to, żeby wam to pokazać, tylko zrobiłem coś, czego się zarzekałem, że nigdy nie zrobię. To jest jakaś prywatna plaża. No fajne miejsce, fajne. Ale jechałem z tym stojakiem ze Starlinka na dachu i w ogóle go słychać nie było. Teraz jak mocno skręciłem tutaj w prawo, to zacząłem słyszeć, że coś mi szura po dachu, cholera. I całe szczęście tego nie straciłem, bo bez tego by było krucho. I mniej więcej dla takich widoków jadę tędy, a nie płynę promem, bo tutaj No ja już mówiłem, że to jest jak Amalfi, podobne do Amalfi. Jest to inne, ale przypomina mi właśnie Amalfi we Włoszech, nie? Takie kręte, kręte drogi wzdłuż skalistego wybrzeża. Pięknie się tędy jedzie. Kolejna jakaś miejscowość z takim fajnym kościółkiem. Nie wiem, czemu zostawili potem te mury takie rozwalone, ale pewnie to jakąś historię ma. No to takie miasto ala portowe. Może nie, nie portowe, przystaniowe. Marina, tak? Marina. Marina. No, tak to wygląda. Piękny jegomość. No, to poczytane. Nie ma po angielsku. Fajnie to wygląda. Tak jak widzieliście na pomniku, kościół powstał w 1710 roku, a w 1943 uległ uszkodzeniu w wyniku bombardowania aliantów. I postanowili w taki sposób go odrestaurować. Zatrzymałem się w takim miasteczku, no to już wygląda takie trochę wypoczynkowe. Tu są jakieś te, ale taktyczne zakupy. No to jest pierwszy sklep taki większy, który gdzieś tam zauważyłem po drodze. Tomi! Jest przejazd przez most. Pierwszy most za nami. Ale piękny widok. Kurde. Superaśnie. Superaśnie, superaśnie. No jakieś zamczysko tam jest. Jakieś pozostałości po zamczysku. Tu jest to ten most. Tamtą stroną jechałem cały czas wzdłuż. I tu jest to teraz ta wyspa. No na razie tu tak skaliście jest trochę. Taka pustynia wnet można powiedzieć. Zatyka mi uszy. Jedziemy do góry w góry. Wciul mi zatyka uszy. Kurde, fajnie tu. <laughs> Ło, widok na to miasteczko, co przed chwilą przejeżdżałem. Nie włączałem się tam, bo się pogubiłem i musiałem w nawigację włączać. Jeszcze raz gdzieś wybierać, ale no. Fajnie, fajnie. Jedziemy cały czas do góry. Punkt widokowy, punkt widokowy. Widokowy punkt. A to co tutaj jest napisane?
I love Pag. To jest Pag, miejscowość Pag. Uuu, fajnie tu, fajnie. No właśnie taki piaseczek tam widziałem z lotu ptaka. Nie wiem, czemu rano mi się nie udało tego znaleźć, jak wam chciałem pokazać, ale taki piaseczek tam z góry widać właśnie. I tam jadę. Ała, ała, głupie kamienie, te Chorwacja kamieniem stoi. Teraz się boję, że nie wziąłem pod uwagę tego, że to są wszystko takie jakieś ośrodki zamknięte tutaj na tej wysepce. I może być tak, że tam nie będzie wjazdu. No ale kto nie próbuje, ten nie pije szampana, tak? Kto nie ryzykuje. Zobaczmy, czy taki kamp pierwszy tutaj będzie zamknięty, czy nie jest zamknięty.
Skręć w prawo na rozwidleniu. Za 200 metrów zawróć.
Check in. Check in? Pewnie, że zamknięty. Pewnie, że zamknięty. Najwyżej wykupię sobie na takim kempingu jeden dzień. Chociaż nie mam zbyt dużo rzeczy do prania. Bo o czymś takim to myślałem jedynie w momencie, żeby sobie poprać. Bo tam zawsze są warunki do tego, żeby wygodnie to zrobić. Tu następny jest. Następny. A nie, tutaj była zwykła miejscowość. Ale jedziemy do samego końca. Strasznie tu. Strasznie, strasznie tu. Bo zjechałem z drogi tej, co miałem jechać. Ale jak jest tu taka droga, to chyba tu ludzie zjeżdżają, ale okropnie jest. Hopa w przepaść! A się rozpędza od razu. <laughs> Droga śmierci. <laughs> Jak te w Indiach, tak? <laughs> Po takich górach se jeżdżę. <laughs> Ja się chrzanię, co za widoki. No tu jest epicko. Takie zakręty. <laughs> Kunie tutaj robią co nieco na drodze. Tutaj jest całe takie miasteczko wypoczynkowe, mam wrażenie. Mocno się tutaj budują. Hajsu tu tyle wpompowane jest, że to się w pale nie mieści. I tu jest plaża. I zobaczymy, jak ta plaża wygląda. I czy tu w ogóle nas wpuszczą. Podjadę se tam na dół, może z kimś pogadam. No zobaczcie, jaka piękna plaża. Co prawda kamyczki, ale no świetnie tu jest. Idę się spytać kogoś. Prywat, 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 prywat. Niestety jest tak, jak się obawiałem. Cała wyspa jest wykupiona i wszędzie są prywatne działki. Tak naprawdę publiczna to tu jest tylko chyba ta droga. A tak to wszędzie płot. O, ewentualnie tutaj. A nie, to jakiś lul, Oliveland. No już płot.
No dobra. O, kwitnie już. Kwitną wiśnie. Co to, wiosna tu jest? Tu już jest wiosna, to już kwitnie. Parking widzę, że jest jakiś, ale to już jest koniec tego cypla. To już jest finito tej wyspy. Ciekawe jak się ta... No tu jest miejsce, gdzie się będę mógł zatrzymać, ale do wody to i tak daleko jest, a tu wszędzie są tak te płoty. Ale dziwne drzewa, ale tutaj jest dziwacznie. I zobaczymy, jak wygląda koniec tego cypla, czy tam jest jakiś...
Za 400 metrów skręć w prawo.
Czy tam jest jakieś rondo, miasto, czy cokolwiek. To jest wszystko prywatne, no. To jest ostatnia miejscowość.
Skręć w lewo.
Ostatnia, ostatnia miejscowość. I jeszcze jest kilometr 400 do tego viewpointu. Zakaz kamperów. I ślepa uliczka. Oj, oj. Ale brzydko tutaj rozwiązali. Tu jest zakaz wjazdu. Ja się tu zatrzymałem. I co, mam 600 metrów do przejścia do tego końcowego punktu. No przejdę się już tam. Ale inaczej to wyglądało z lotu ptaka. Myślałem, że to bardziej dzikie miejsce. Nie było, nie widziałem tu tych domków. A to normalnie taka popylinka. Nic, idziemy się przejść. Nie było tam nic ciekawego. A tutaj włączyłem się, bo ten widok jest jakiś taki piekielnie dziwny. Widać tylko słońce i tą wodę. I bezkresną otchłań. Bardzo dziwnie. Nie widać horyzontu, nie widać, gdzie się kończy woda. Wszystko jest takie same. Jakby... No widzicie to, nie? <laughs> Ale dziwny widok. Naprawdę fajnie sobie ci ludzie tutaj żyją. Bardzo fajnie sobie ci tutaj ludzie żyją. Taki... No tylko, że pewnie trzeba mieć hajsu tyle, że to się w dupie nie mieści. Cytrynki tu rosną im. Prześlicznie tu jest. Warto było tu przyjechać. Piękny, piękny
Skręć w lewo. Następnie zawróć.
kawałek ziemi. No trzeba przyznać, że ten pomysł mi nie wypalił z poszukiwaniem tutaj plaż. Nic straconego, jeszcze poszukam. Ale tutaj jest taki parking jedyny, w który jest taki do van life'u w miarę. Jest tu jakiś park oliwny. No fajnie się tu łazi.
Słychać setki pszczół, czy tam os, które zapylają te kwitnące już jak u nas w kwietniu albo w maju drzewka. One są całe białe już od kwiatków, te wiśnie. No i tak poza tym, no to taki tu jest na ten klimat gliny, bobków, owiec, bo tu jest pełno owiec. No i są jakieś dziwne rośliny, typu na przykład to. W Polsce czegoś takiego nie ma. Albo jest, ale ja nigdy nie widziałem. No fajne, jakieś takie dziwne. Krzewska. Tak to wygląda. Cisza, spokój i mewy. Kupiłem sobie chleb. To sobie zrobię kanapki. Kupiłem sobie, tylko że ten chleb jest taki bułkowy jakiś, taki angielski, mam wrażenie. Ale kupiłem sobie jeszcze do tego salami i syr. I sobie teraz zjem. Dojechałem do takiego większego miasteczka i tam jest taka wielka plaża piaszczysta, idę ją zobaczyć. Ale coś się słabo dzisiaj czuję, za krótko pospałem. Dwa pierwsze spostrzeżenia odnośnie tej plaży to capi tu tak, że to się wytrzymać prawie nie da. Jest odpływ. Widzicie, jak powinna być woda. Tam jest takie, u góry są jasne kamienie, a tam są czarne. No i ta woda normalnie dotąd jest. Widać ewidentnie, że jest dotąd. I zamiast piasku jest żwirek. <laughs> Ciekawe. Piękne zabawki. Chwila czasu z nosem w kamieniach i mamy coś, co było kiedyś monetą. Ołowiany ciężarek, śrubka miedziana i dwa kawałki żelaza. Tu widzę znowu żelazo. No. Te monety powinny na wierzchu leżeć. Kolejne coś, co było monetą kiedyś. O, następne. Co to mamy? Kuna. Jedna kuna. No taka to jest płuczka, że to wszystko na wierzchu będzie. Raczej te monety gdzieś tam głębiej nie wlazły. Kolejna kuna. Tak? Tak, kolejna kuna. Kolejna moneta. To już będzie jakieś 50 lip. Czy coś takiego. Nie wiem, czy to jest sens przychodzić z detektorem. No, ale może przyjdę. Jutro rano może.
No tak to. No tyle wypukanych monet, to może niektóre będą pochowane. Use of happy gas ampoules is strictly prohibited. <laughs> Tak ta plaża wygląda. Już jest zachód za chwilę. Więc idę się położyć. Coś zjeść. Tam jest to miasteczko i ta plaża. A tutaj, no właśnie, co jest, to ja nie wiem. Ale takie znalazłem miejsce. I idę spać, bo coś mi chyba bierze. Dobra, więc mamy tę całą wyspę, ten cypel. Dojechałem do całego końca, cofłem się i wylądowałem w tym mieście. Miasto się nazywa Novalja. I tutaj byłem na tej plaży patrzeć co i jak i dlaczego i po co. I tu się teraz w krzokach zatrzymałem, dokładnie jakaś tutaj. Tu jest chyba nawet ta budka, czyli tutaj koło tej budki. Dzwoniłem do Corsira i okazało się, że Corsir też tutaj w tych rejonach poszukiwał. Tylko Corsir poszukiwał tutaj, w Pag. Tutaj przejeżdżałem, zgubiłem się i potem wam nagrywałem tutaj z gór, dokładnie z tego punktu widokowego wam nagrywałem jeden kadr na to, co tutaj było. I Corsir mówi, że tutaj nic nie znalazł za bardzo i zgubił gdzieś tutaj, czekajcie, albo gdzieś tu, albo mówił, że chyba gdzieś tutaj zgubił ten swój balast. I tutaj nurkowie robili całe to było robione przez takich dwóch nurków, całe to wybrzeże. Ale ja tak czy inaczej posprawdzam tą plażę, bo co mi zostało. Nie chce mi się jechać na razie dziś dalej, fajnie, tu jest ciepło. Jeśli źle się czuję, najwyżej jeden dzień odpocznę i zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentowało. No. Jakiś taki, nie wiem, czy to jakaś choroba mnie bierze, czy co, ale akurat pójdę dzisiaj wcześniej spać, może się wyśpię. Tabletki. Mam jakieś tam tabletki, ale nie będę tego brał. Może wystarczy, że odpocznę. Nie wiem. Coś chyba za krótko pospałem. Polazłem spać o godzinie 4, wstałem o 10, 10:20. Może przez to. Nie wiem, ale w następnym odcinku, czyli w dniu jutrzejszym, będę sprawdzał tą plażę, także trzymajcie kciuki. Finalnie znalazłem taką plażę, jaką chciałem. Co prawda nie piaszczystą, a żwirek jak dla kota. Więc zobaczymy, co będzie. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.